No ja się bardzo obawiam tego, bo ja mam życie takie tragiczne. Kiedykolwiek coś chcę, to wszystko jest źle. No, boję się, po prostu się boję tego.
A czego pani się boi?
No tego, co nastąpi. Jeszcze gdyby ktoś tylko przyszedł i założył mi
Uszczelkę.
tak, nie całe okna, tylko tę uszczelkę położył, to jeszcze by się poszło.
Pani Mario, ale my możemy pani wszystkie okna wymienić, nie uszczelkę.
Ale to nie można, bo to jest za duże koszty są.
Prawie 300 tysięcy złotych w 3 dni, a wszystko z empatii do pani Marii. Jesteście, moi drodzy, niesamowici. Partnerem strategicznym kanału Goniec jest Aquaphor, producent filtrów do uzdatniania wody. To dzięki Wam mogą powstać trudne materiały na ważne tematy. Subskrybując ten kanał, pomagasz nam się rozwijać. Statystyki pokazują, że zdecydowana większość z Was tego nie robi. Będę wdzięczny, jeśli zdecydujecie się na małą przysługę dla mnie i redakcji Gońca i klikniecie przycisk subskrybuj. Kiedy udostępniałem moją rozmowę z panią Marią w mediach społecznościowych, to wiedziałem, że rozmowa ta poniesie się szerokim echem w internecie. Tak też miało być, bo żeby realnie pomóc pani Marii, jej historię winny poznać więcej niżeli dwie osoby. Skłamałbym jednak mówiąc, iż przewidziałem, że pierwszy wycinek z tejże rozmowy obejrzy ponad 3 miliony z Was. Pierwotnie zamysł był taki, że najpierw wrzucimy fragmenty wypowiedzi pani Marii, a następnie udostępnimy cały reportaż. Tak też się stało, nim jednak do tego doszło, to niektórzy z Was w przypływie emocji, tak też to sobie tłumaczę, pomyśleli, że nie pomogliśmy pani Marii. A tymczasem po zakończonej rozmowie pojechaliśmy do warszawskiej Arkadii po gogle i wypiliśmy u pani Marii herbatę. To, co zwróciło szczególnie moją uwagę, to zagubienie. Pani Maria bowiem zmierzała w kierunku hali Mirowskiej, ale widać było, że trapi ją jakaś sprawa i co niezwykle smutne, nie może znaleźć żadnej dobrej duszy, która pokierowałaby ją, gdzie dokładnie owe gogle może kupić. Te gogle i cały ich kontekst wydają się być tak abstrakcyjne, że kiedy pani Maria o nie pytała ludzi na ulicy, to w jakiejś części nie dziwię się, że trudno było znaleźć kogokolwiek, kto udzieliłby jakichś informacji na ich temat. Kiedy wysiedliśmy z tramwaju i zmierzaliśmy w kierunku Arkadii, pani Maria przystanęła na chwilę, podniosła głowę do góry i powiedziała: Boże, jakie to jest wielkie! Musieli to zapewne wybudować niedawno.
Na co jej odparłem: Pani Mario, Arkadię postawili w 2004 roku. Pani Maria wtedy się zaśmiała i powiedziała: a no tak, kiedy ja tu byłam ostatni raz. To, jak urocza jest pani Maria, najlepiej obrazuje scena, w której po zakupie gogli, kiedy też musiałem jej wytłumaczyć, że gogle są prezentem, wyjęła z torebki czekoladę, którą mi podziękowała. I właśnie to wspólnie z moim operatorem Aleksem chcieliśmy ukazać w naszym reportażu. Chcieliśmy ukazać panią Marię dokładnie taką, jaka jest. A jest szczera, otwarta i nade wszystko samotna. Samotna do tego stopnia, że zaprosiła obce jej osoby, by je ugościć w swoim domu i opowiedzieć o swoim życiu, a tak naprawdę po prostu pogadać. Jednocześnie pani Maria nie mogła pojąć, że wy, drodzy internauci, chcecie jej pomóc, bo tak jak mówiła, w swoim życiu nie doświadczyła jak dotąd takiej wielkiej empatii.
No ja się bardzo obawiam tego, bo ja mam życie takie tragiczne. Kiedykolwiek coś chcę, to wszystko jest źle. No, boję się, po prostu się boję tego.
A czego pani się boi?
No tego, co nastąpi. Co może nastąpić. No.
A co może stać się najgorszego?
No, najgorszego. Może przyjść jakiś łobuz, poderżnąć mi gardło i koniec. A co pan nie wie, jak się jest teraz ludzie są na świecie?
Są tacy, ale są też ludzie, którzy chcą pomagać.
No są też, tak. Ale jak ich rozpoznać, żeby wiedzieć, że ci są właśnie dobrzy, a tamci źli. No nie wiem, no, że takie.
A jak dzisiaj na przykład, jak spadł śnieg, jest trochę chłodniej, jest tu pani ciepło czy nie?
Jeszcze, proszę pana, jeszcze gdyby ktoś tylko przyszedł i założył, widzę,
Uszczelkę.
tak, to, ale nie całe okna, tylko tę uszczelkę położył, to jeszcze by poszło, wyszło.
Uszczelkę, tak?
To jest możliwe, bo ludzie przecież mogli mi
Pani Mario, ale my możemy pani wszystkie okna wymienić, nie uszczelkę.
Ale to nie można, bo to jest za duże koszty są.
Jedyne, o co nas poprosiła pani Maria, to wymiana uszczelek w oknach, bo jak powiedziała, jedynie za uszczelki może nam oddać pieniądze. W wielu komentarzach, które napisaliście, czytałem, jak straszna jest samotność i starość. Jak starość nie udała się Panu Bogu i jak dojmującym połączeniem są te dwie rzeczy. W komentarzach pojawiały się również pytania o córkę pani Marii. Bardzo często były to komentarze niepochlebne. Pani Maria ma jedną córkę, która jest już po 70 i wiem, że emocje są ogromne. Prosiłbym Was jednak o to, by się wstrzymać z tak jednoznacznymi opiniami. Pani Maria jest niezwykle poczciwą kobietą i myślę, że nie chciałaby czytać niektórych niemiłych komentarzy, a już szczególnie dotyczących jej dziecka. Jako dziennikarz Gońca, ale nade wszystko jako człowiek, chciałem Wam najmocniej podziękować za zaangażowanie w zbiórkę. Po raz kolejny pokazaliście, że macie ogromne serca i mnóstwo empatii. Robicie naprawdę wielkie rzeczy. W sprawie godnego życia pani Marii wciąż działamy i obiecuję Wam, że niebawem zobaczycie, jak zmieniliście jej życie. Chciałbym Wam również przekazać, dla spokojności serca, iż pieniądze z pierwszej nieoficjalnej zbiórki na rzecz pani Marii jej organizatorka przekazała na naszą oficjalną zbiórkę, a więc wszystko płynie już swoim właściwym nurtem. Czas ma nadzwyczaj coś gorzkiego w sobie, pisał w jednym z wersów Zygmunt Krasiński, utyskując nad jego przemijaniem. Pamiętajmy proszę, że reportaż, który zrealizowaliśmy, dotyczy jedynie pani Marii. Jak wielu seniorów jest w podobnym lub w jeszcze gorszym położeniu? Jak wielu seniorów nie potrafi odnaleźć się w technologii XXI wieku? Jak wielu z nich jest samotnych i nie ma się do kogo odezwać? Spacerując ulicami Warszawy, miałem sposobność niejednokrotnie słyszeć zdanie: niech pan ze mną jeszcze chwilę pogada, bo nie ma się kto do mnie odezwać w domu. Starość jest doprawdy niezwykle dojmująca. Niemniej warto od czasu do czasu zainteresować się samotnym człowiekiem, a już tym bardziej, kiedy potrzebuje pomocy. Czy pani się zgadza, żebyśmy pani pomogli i wymienili te okna?
No zgadzam się, zgadzam już.
Partnerem strategicznym kanału Goniec jest Aquaphor, producent filtrów do uzdatniania wody.